Witajcie kochani w nowym wideo. Dzisiaj zapraszam Was na test. Mam produkty tutaj, które chciałabym z Wami sobie wypróbować. Podkłady z Golden Rose i pomadka. Także zapraszam do oglądania. Także kochani, zaczynam tutaj z Wami test. Może na początek yy, pokażę Wam, co ja tutaj mam. Już te osoby, które oglądają mnie na bieżąco, to wiedzą mniej więcej, ale to, to jest podkład Total Cover. Właśnie on ma mieć filtr piętnaście i że razem y, to jest dwa w jednym podkład z korektorem. Także tak wygląda i tu jest tak, kolor zero pięć i drugi kolor, który mam, to jest zero dwa. I teraz sobie zobaczymy, jak one wyglądają na swatchach. Także kochani, tak wyglądają swatche. Tutaj u góry jest kolorek zero dwa, a na dole jest kolor zero pięć. Także tak myślę, właśnie patrzę. Trochę są w sumie podobne do siebie. Czekam odrobinkę czasu, żeby zobaczyć, jak oksydują, bo to już widzę, że troszeczkę ciemnieją. I wydaje mi się, że użyję tego zero pięć, dlatego że no troszeczkę, odrobinkę chyba jest jaśniejszy. Także nakładamy. Użyję sobie pędzelka takiego ściętego z firmy. Powiem Wam, że kupiłam ten zestaw za czterdzieści złotych kiedyś i bardzo, bardzo mi się sprawdził. Nakładam dwie pompki sobie na rękę tego podkładu. Rozsmarowuję na pędzlu i nakładam. Trochę na szyję przeciągam. Zaczynam tutaj od dołu, bo chcę zobaczyć, jak on się zachowuje na mojej skórze. I jak, ale widzę, że bardzo dobrze kryje. Tak jak in-, inne dziewczyny mówiły na YouTubie. Bardzo dobrze kryje te moje wszystkie tutaj zmiany, które mam. Także wydaje mi się, że tylko wyczuwam troszeczkę zapach, wiecie? Jeszcze sobie dołożę, bo widzę, że pędzel mi trochę zabiera go. Będę musiała trochę inną metodą następnym razem to robić. Żeby, wiecie, robić sobie takie ciapki na twarzy. To się wtedy lepiej będzie rozkładał. No, Kochani moi, tak jak widzicie, no bardzo, bardzo fajnie się rozkłada. Tylko jedyne, co mi przeszkadza na ten moment, e, to fakt, że troszeczkę pachnie. Tak. Coś mi przypomina ten zapach. Ale nie umiem go określić, co to może właściwie być. No, także wydaje się być jasny. Trochę wyglądam jak duch. Chociaż powiem wam, że tutaj na żywo jest... jest okej. Może dlatego, że jestem przy mm, tym... przy oknie zaraz. Ale... no zobaczymy. Troszkę go sobie tutaj rozprowadzę. I zobaczymy, jak on się zachowa po czasie. Będę musiała się rozejrzeć za jakąś gąbeczką, żeby, żeby go tak, wiecie, równomiernie wklepać. Ja ogólnie mam skórę bardzo przesuszoną. I możecie so- sobie zobaczyć, że ja, no przez ten A Z S, ja nie mam na to wpływu. Po prostu ja już taką skórę mam, że mam takie placki. Ale wydaje mi się, że jakby nie patrzeć na to, no to bardzo fajnie. Czy on ma mocne krycie? Nie wiem w sumie. Może go sobie tutaj odrobinę dołożę. Czy on ma mocne krycie? Wiecie co? Nie wiem. Nałożony pędzlem chyba nie. Nie wydaje mi się. Zobaczymy jeszcze. Tu na szyję trochę. No trochę trzeba z nim popracować. Jak pędzlem, no to trochę schodzi. Ale zobaczymy, jak on się mm, zachowa w stosunku do innych moich kosmetyków. Ja tu go długo y, rozpracowuję, dlatego że ja po prostu chcę dokładnie go rozprowadzić. Wiecie? Ale no wydaje mi się, że jest ok. Trochę na te cienie moje nałożę. Zobaczymy, niby ma być też jako korektor. Zobaczę, jak to zakryje moje mega, mega sińce. Ten szum w tle to yy, ten, to z, po prostu z otwartego okna. Mm. Wiecie co? On tak tych sińców to mi tak bardzo jakoś nie przykrył. Także jeszcze troszeczkę mi przebijają, widzę. Hmm. No to co nie wiem w sumie. Dobra. Na tę chwilę tak to wygląda. Ogólnie bateria mi pada, także pewnie będę musiała przerwać. Zaraz. No ale okej. Dobra, nagrywam póki jest. Także to jest kolorek zero pięć, on się nazywa Cool Sand.
Teraz nakładam korektor. Zobaczę, jak z tym korektorem się będzie tutaj komponował. Czy on się polubi, czy on się nie polubi. No jak na razie wydaje mi się, że jest ok. Nakładam korektor pod oczy i zobaczymy, jak to wszystko się tutaj rozpracowuje. Pięknie, ładnie. Nakładam korektor palcem, dlatego że, że nie mam takiego typowego pędzla do, ym, do korektora. Także nakładam. Jak rozprowadzę korektor, to się połączy. Nakładam puder standardowo z Bell do kupienia w Biedronce. Bardzo, bardzo fajny. Polecam Wam. Ale powiem Wam, że korektor do zmiany, bo piecze pod oczami. Po prostu nie, nie wiem, co jest nie tak, ale korektor do wymiany. Nakładam. Czy podkład ściemniał? Trochę tak, ale przez to, że go przeciągnęłam na szyję, to jest ok. Także nakładam wszystko. I tak wygląda moja skóra póki co. Tu nie wiem, jakiegoś mam włosa. O. Tak wygląda moja skóra. Możecie ocenić. Także dokończę sobie makijaż i się z Wami połączę, bo jak mi padnie bateria, to już tego nie dokończę. Także już makijaż dokończyłam. Kreseczka, kreseczka zrobiona. Brwi pomalowane, trochę przesadziłam z rozświetlaczem. Ale czekajcie, muszę trochę tutaj przysłonię, to będziecie lepiej widzieć. O. Trochę przesadziłam z rozświetlaczem, ale myślę, że jest, że jest ok. No i dobra, teraz przechodzimy do pomadki. Staram się streszczać, no bo wiadomo, bateria. Oh My Lips. To jest kolor zero sześć również. I tak, konturówka numer dwanaście Pink. I do tego pomadka zero sześć, no to już tak jak mówiłam, z Eveline. Także maluję i zobaczymy, co z tego będzie. No i teraz nakładam pomadkę, tą co Wam pokazywałam. Pierwszy raz mam coś z tej firmy, jeśli chodzi o pomadki. Taki aplikator zwykły. Może trochę mniej nałożę. No jak uważacie? Trochę kolor się różni na żywo. Także ja się tymczasowo z Wami żegnam. Przyjdę po paru godzinach, zobaczymy, jak te kosmetyki się sprawdzają. Do zobaczenia! Także łączę się z Wami ponownie, kochani. Eee, podładowałam baterię i pokażę Wam teraz z bliska moją skórę.
Jak ona wygląda. Możecie teraz zauważyć, że jest różnica, ale to jest kwestia po prostu, że jestem nieopalona, ale jeżeli będziecie mieli taką ładną opaleniznę, to ten kolor będzie idealny, bo on jest taki fajny, fajny, taki, taki opalony. Powiem Wam tak, cienie trzymają się super, kredka też się łatwo nakładała, eee, rozświetlacz też ładnie się położył, no po prostu błyszczę się dzisiaj niesamowicie. Bronzer też łatwo się nakładało, także w ogólnym rozrachunku wydaje mi się, że podkład jest bardzo taki mięciutki na twarzy, bardzo tak ładnie, zdrowo wygląda cera, także mogę Wam tutaj rekomendować. Minęło jakieś pięć godzin, no bo wcześniej nie miałam tej baterii, ale teraz chciałam Wam po prostu pokazać, żeby był obraz bardziej taki rzeczywisty. Także wydaje mi się, że jak najbardziej na tak. Także Golden Rose spisaliście się na medal, także jeszcze połączę się z Wami później. Także kochani, ja dogrywam Wam końcówkę. Yy, mogę Wam serdecznie polecić ten podkład, dlatego że no po prostu jest bardzo, bardzo fajny w użytkowaniu. Jedyne co mam jeden minus, to mi zapach trochę przeszkadza, bo ja nie lubię takich zapachowych kosmetyków, ale jak, jeśli nie zwracacie na to uwagi, no to możecie użyć. Pomadka, tak jak widzicie, się trzyma, także serdecznie, serdecznie Wam polecam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, pa!